Dzień dobry wszystkim. Dzisiejszy tekst pobudki porannej zapisany jest w Ewangelii Mateusza w szóstym rozdziale, wersety trzydzieści jeden i trzydzieści dwa. Nie troszczcie się więc i nie mówcie, co będziemy jeść, albo co będziemy pić, albo czym się będziemy przyodziewać. Bo tego wszystkiego poganie szukają, albowiem Ojciec wasz niebieski wie, że tego potrzebujecie. Mówiliśmy sobie już troszkę na temat przesłania zawartego w szóstym rozdziale Ewangelii Mateusza, ale tutaj pojawia się nowy wątek, który nie występował wcześniej, kiedy mówiliśmy o liliach czy o ptakach. Jest tutaj powiedziane, że ci, którzy skupiają się wyłącznie na sprawach tego świata i na tym, co będą jeść, pić, w co się będą przyodziewać, są jak poganie. Oczywiście specjalnie podkreśliłem to, że ci, którzy się skupiają na tym, dlatego że troska o byt, o codzienność, o to, żeby mieć co zjeść, mieć schludny ubiór, wyjść do pracy na przykład, czy zająć się jakimiś obowiązkami domowymi, nie ma nic wspólnego z pogaństwem i nie jest żadnym grzechem. Jednak chrześcijanin powinien bardziej niż taki przeciętny człowiek pamiętać o tym, że jego życie jest w Bożych rękach. I wszelkie swoje troski możemy zrzucić na Niego, bo On ma o nas staranie, tak mówi Pismo Święte. Bóg jest nie tylko naszym władcą, nie tylko naszym ojcem, ale jest również naszym opiekunem, jest naszym żywicielem. Tym, który troszczy się o każdą najdrobniejszą rzecz, jaka składa się na nasze życie tutaj na tej ziemi. Człowiek, który, tak jak tutaj jest powiedziane, jest poganinem, w tym duchowym sensie oznacza osobę, która przywiązuje wagę jedynie do tego, co jest tu i teraz. I możemy bardzo łatwo wpaść właśnie w taką pułapkę, żeby skupić się na zarabianiu pieniędzy, na robieniu kariery, na wielu różnych e, czynnikach i płaszczyznach, na których ludzie tego świata się skupiają. I chociaż same w sobie te rzeczy nie są złe, to jednak gdy pochłaniają naszą uwagę, stają się naszymi bożkami, a Bóg wyraźnie powiedział, że nie życzy sobie, abyśmy mieli innych bogów oprócz Niego.
Oczywiście nie każdy sobie ustawi na przykład jakąś figurę czy obraz i będzie się jej kłaniał. Nie potrzebujemy takich rzeczy, żeby być bałwochwalcami. Wystarczy, że ktoś lub coś w naszym życiu zajmie miejsce Pana Boga w naszym sercu. To już jest nasz Bożek. Tak postępują poganie. Zwróćmy uwagę, że ludzie tego świata, zwłaszcza ci, którzy naprawdę do czegoś doszli w swoim życiu i których podziwiamy za to czy za tamto, na przykład za determinację, czy za to, ile osiągnął, to są ludzie, którzy żyją pod nieustanną presją, bo zastanawiają się, jak zabezpieczyć swój majątek, co ludzie o nich powiedzą i mają wiele różnych innych niepotrzebnych zmartwień. Bardzo często jest też tak, że te całe bogactwo i liczne osiągnięcia, które mają na swoim koncie, nie zapewniają im tak naprawdę szczęścia i spełnienia. Pojawia się to tylko na chwilę, a potem są kolejne rekordy do pobicia, kolejne szczyty do osiągnięcia, kolejne pieniądze do zarobienia, kolejne stanowiska do, do obsadzenia. I, i człowiek tak naprawdę nie jest w stanie nigdy się nasycić tych rzeczy, bo one są tylko namiastką szczęścia, namiastką takiej siły, stabilności. Natomiast Pan Jezus tutaj mówi, że jedyne, o co powinniśmy się troszczyć i na czym się skupiać, to tak naprawdę o to, żeby powierzać swoje troski i problemy Panu Bogu, bo On ma o nas staranie. On doskonale wie, co jest nam potrzeba. I nawet jeżeli czasami zsyła na nas pewne sytuacje, okoliczności, czy, czy nawet pewne formy błogosławieństwa, które nie odpowiadają nam albo których nie pojmujemy w danym momencie naszego życia, to wcale nie oznacza, że nie jest to dla nas dobre, dlatego że Pan Bóg zawsze wybiera najlepszą z możliwych dróg, co nie oznacza, że najwygodniejszą. I mając świadomość tego, że Bóg jest tym, który się troszczy o nas, o wiele łatwiej jest znosić różne sytuacje, wiedząc, że On ma nad tym wszystkim kontrolę i że nie pozwoli, aby stało się coś, co miałoby w jakiś sposób przyczynić się do naszego skrzywdzenia. Nie chcę przez to powiedzieć, że nigdy nie zaznamy żadnego bólu, rozczarowania, ale bardziej chodziło mi o to, żeby podkreślić, że nawet jeżeli spotykają nas oprócz, obok radosnych rzeczy jakieś przykre doświadczenia, to zawsze Pan Bóg jest w stanie wyciągnąć z tego później coś dobrego. I tego właśnie Wam życzę, aby według tego nawet, co jest napisane w tym tekście, w naszym sercu było takie zaufanie, że Bóg najlepiej wie, czego nam potrzeba. Nie bądźmy poganami, którzy żyją tylko dlatego, co jest tu i teraz. Niech nasz umysł i nasze serce będą skupione na Słowie Bożym i na Królestwie Pana Jezusa Chrystusa. Pomódlmy się. Panie Boże, dziękujemy Ci bardzo za to kolejne zapewnienie, że jesteś Bogiem, który troszczy się o nas i który zabiega o to, abyśmy w pełni Tobie zaufali, że Ty wiesz, co jest dla nas dobre i wiesz, w jaki sposób nas, nas poprowadzić. Dziękujemy Ci, Boże, że tak naprawdę nie musimy się troszczyć o, o to, co będziemy jeść, gdzie będziemy mieszkać, czy o inne tego typu rzeczy, bo, bo Ty troszczysz się o to za nas. Nie oznacza to, że zawsze nam spadnie wszystko z nieba, ale czasem możesz tak poukładać okoliczności, żebyśmy byli w stanie czy na to zarobić, czy w jakiś inny sposób zapewniasz to, co jest nam potrzebne do codziennego życia i funkcjonowania. Panie kochany, e, chciałbym prosić, abyś w dzisiejszym dniu uczył nas ufności do Twoich obietnic, do tego, kim jesteś i, i abyś dawał nam w serce świadomość, że w Twoich rękach spoczywa nasz los i nasz, naszych najbliższych. A ponieważ wiemy, że nas kochasz, daj, Panie, abyśmy Ci ufali, nawet jeżeli nie rozumiemy, dlaczego pewne rzeczy toczą się tak, a nie inaczej. W Twoje ręce się powierzamy w imieniu Pana Jezusa. Amen. Dziękuję Wam. To była ostatnia pobudka w tym miesiącu. Mam nadzieję, że zobaczymy się również w październiku, kiedy będziemy wspólnie studiować dalej zagadnienia e, związane z Pismem Świętym.
Dziękuję bardzo też za wszelkie komentarze, lajki i subskrypcje, które pojawiają się na naszym kanale. Mam nadzieję, że nie inaczej będzie również i z tym filmem. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, życzę miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.